No, witajcie kochani. Temat, który dzisiaj poruszę, wepchnął mi się sam w moje życie, ale z pewnością każdy z Was takich sytuacji przeżył kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt <laughs> albo może nawet kilkaset w swoim życiu, zresztą dokładnie tak samo jak ja. I mimo że już mam wyostrzoną dość mocno czujność, to są takie sytuacje, że tą czujność jednak mimo wszystko tracę. Napisałem dzisiaj posta słownego i tak stwierdziłem, że jednak należy się jakieś, no należy Wam się coś więcej, bo ten post zabrzmiał dość, dość tajemniczo. Kochani, o czym dzisiaj? Dzisiaj będzie o tak zwanej opatrzności i o tak zwanych mm, przypadkach i tak zwanych złych wydarzeniach, e, niekorzystnych, niepomyślnych, które się wydarzają w naszym życiu. I e, jak to działa? E, Otóż mm, ja postanowiłem, być może nawet nie postanowiłem, e, kończyła mi się umowa na usługi internetowe i dostałem propozycję, żeby podpisać nową dwuletnią umowę i dostać lepsze, nowe warunki. Więc mówię, ok, mam jakieś tam plany, więc większa ilość internetu, szybszy internet z pewnością mi się przyda i na pewno się nie zmarnuje. I podczas rozmowy telefonicznej pan mnie przekonał, że dostanę nowy router, który będzie pozwalał na szybszy transfer, między innymi tego, co do Was w tej chwili mówię. Większość słuchaczy, którzy słuchają <laughs> audycji w Radio Paranormalium, wie moje, zna moje umiejętności internetowe i te takie komputerowe. Czyli umiejętności to jest duże słowo, a tak naprawdę to jest ich praktycznie rzecz biorąc brak. Tak? Nie, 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 nie wciągnąłem się w to, nie jest to moją pasją. Traktuję internet bardzo użytkowo, więc i moja wiedza na ten temat nie jest zbyt obfita. No i cóż się wydarzyło? Podpisałem umowę, wysłaliśmy sobie mailem papiery. Pan wysłał mi router. Router przyszedł przed świętami. Ale tak jak mówię, ponieważ nie za specjalnie ja się na tym znam, więc mojego serdecznego przyjaciela poprosiłem, mówię, słuchaj, jak będziesz, to byś mi to uruchomił. Mówi, dobra, nie ma problemu. Był, zajęliśmy się tam jakimiś innymi rzeczami, zrobiło się późno, on tam ten router rozpakował, obejrzał, mówi, no to wkładasz kartę, a jakbyś miał jakieś problemy, to. No, no dobra, no super, dzięki ci za pomoc, tak? Tak sobie wtedy pomyślałem i byłem nawet troszeczkę e, zły, że jednak nie znalazł dla mnie chwili czasu. I to było pierwsze ostrzeżenie.
Drugie ostrzeżenie pojawiło się w momencie, kiedy postanowiłem zrobić to samodzielnie. A, w międzyczasie jeszcze ten przyjaciel do mnie zadzwonił, mówi: słuchaj, ale przecież ty tam masz kabel telekomunikacyjny, więc y, przecież będziesz, y, możesz pogadać, może tam światłowód ci doprowadzą. A ja mówię: słuchaj, no wiesz, w związku z moimi planami y, ja potrzebuję internet mobilny taki, który będę mógł ze sobą zabrać, żebym nie musiał sprzętu konfigurować każdorazowo w każdorazowym miejscu, tylko po prostu, żebym wpiął do gniazdka i żebym miał. Aha, aha, aha. No dobra. To było drugie ostrzeżenie, że zamiast na przykład pięćdziesięciu czy sześćdziesięciu megabitów na sekundę mógłbym dostać tysiąc megabitów na sekundę po światłowodzie. Ale nie, ja konsekwentnie brnąłem do swojego. Następne ostrzeżenie pojawiło się kiedy? <clears throat> Wtedy, kiedy właśnie zacząłem uruchamiać to samo. Wyjąłem kartę ze starego routera. Rysunek był magiczny, więc nie za specjalnie wiedziałem, jak tą kartę tam włożyć, no ale jakoś tam, dopasowując do gabarytów gniazda, wepchnąłem tą kartę. No i się nic nie wydarzyło. Mówię, może trzeba ją wepchnąć troszeczkę głębiej. No i wepchnąłem ją troszeczkę głębiej, do tego stopnia, że, że wpadła. Okazało się, że ta karta jest za mała do mojego routera. Że powinna być inna karta. Tak później wyszło. To była Wielka Sobota, kochani, więc e, jakiekolwiek załatwienie czegokolwiek e, było niemożliwe. Więc byłem cały zły, że ponieważ nie mogę wyjąć tej karty, dzwoniłem na różnego rodzaju tam infolinie firmy, usług, dają, sprzeda-, która sprzedała mi tą usługę. Oczywiście wylałem swój żal, że dlaczego nikt mi nie powiedział, że tu potrzebna jest inna karta i tak dalej, że kupiłem usługę, a nie sam router, więc dlaczego ja mam teraz ponosić odpowiedzialność. Oczywiście e, routera, żeby wyjąć kartę, się nie da rozebrać, ponieważ może to zrobić serwis. Wyjęcie tej karty z tej wąskiej szczelinki było praktycznie rzecz biorąc niemożliwe, ponieważ tam nawet grubsza igła się nie mieściła. Więc całe sobotnie, cały sobotni wieczór próbowałem odzyskać z powrotem internet i wyjąć kartę ze swojego nowego, nie, nieużytecznego routera. Oczywiście emocje przy tym były i oczywiście też mówię żal, poczułem się taki zostawiony sam z problemem.
i bez internetu na święta. Oczywiście to nie jest problem tego, że ten internet mi w jakiś sposób niebywały był potrzebny, natomiast jakby sama zasada nieprofesjonalizmu troszeczkę mnie irytowała. Ponieważ w sobotę już nie dałem rady tej karty wyjąć, więc postanowiłem zrobić to w wielkanocną niedzielę, że dopasuję sobie jakieś tam narzędzie, że coś tam, coś tam. No i w niedzielę świąteczną podjąłem próbę wyjęcia tej karty z, z routera. Na szczęście był ktoś, kto, <laughs> kto mi podsunął pomysł, tak? Znaczy uczestniczył w tym wszystkim, więc okazało się, że przełamana na pół żyletka dała się tam wsunąć i jakoś tak się zahaczyła, że tą kartę wyjąłem. Nie wiedziałem, czy, czy jej nie uszkodziłem podczas tych prób wpykania tam różnego rodzaju igiełek, żyleteczek, znaczy tam jakichś spinaczy, pilników do paznokci i tak dalej, i tak dalej. Nie miałem pewności. No okazało się, że na szczęście nie, więc internet wrócił na swoje miejsce. Natomiast mój żal za to, że zostałem jakby przez firmę zostawiony sam sobie, nadal we mnie się tam mocno kołatał, więc stwierdziłem, że wrócę do tego tematu zaraz po świętach. No i w dniu dzisiejszym, wczoraj sobie już dałem spokój, w dniu dzisiejszym wróciłem do tematu internetu. Zadzwoniłem do przemiłego pana, którego um, pozdrawiam przy okazji, najprawdopodobniej nie będzie miał okazji wysłuchać tych pozdrowień, ale, ale bardzo mu dziękuję, ponieważ jakby po przedstawieniu sprawy pan powiedział jedną taką rzecz. Tak, podpisał pan nową umowę na internet. I powiedział tak, ale to bez sensu. Za te słowa <laughs> bardzo mu dziękuję, bo okazało się, że z moją wiedzą komputerowo-internetową podpisałem umowę, która powodowała to, że warunki, które dostałem teraz, była gorsza niż tą, którą miałem. Pan mi opowiadał, że będę miał szybszy transfer, ale jednocześnie do tej pory miałem nielimitowaną ilość przesyłanych danych. Bez względu na to, ile tych danych przesyłałem, to mi ten internet nie zwalniał. Natomiast ta umowa, owszem, zwiększała transfer, ale ograniczała go do stu gigabajtów w ciągu miesiąca. Później, jak mi pan wytłumaczył, mój internet by zwolnił, I musiałbym dokupować, żeby działał z normalną prędkością. Jakby nie chcę Was wprowadzać w tematy informatyczno-komputerowe swoich problemów, natomiast bardziej chodzi mi o to, że siedem dni brnąłem w świętym przekonaniu, w swoim jakby umyśle, który został troszeczkę zmanipulowany i troszeczkę oszukany. Brnąłem w coś, nie zważając zupełnie na sygnały ostrzegawcze, bo te wszystkie, bo te wszystkie niepowodzenia były dla mnie sygnałami ostrzegawczymi, żeby nie wchodzić w tą umowę, nie wchodzić w ten deal. Mój przyjaciel, który mówił mi, weź oddaj ten router, pomyśl, pokombinuj z tym światłowodem. W sobotę czy w niedzielę miałem taką myśl, że nie, że to się źle zaczyna, więc lepiej już pewnie nie będzie, więc mam czternaście dni, więc ja rozwiążę tą umowę. I dzisiaj podchodząc do rozmowy telefonicznej z panem Kamilem, miałem dwie wersje wydarzeń przedstawione w swojej głowie, tak, że albo zaproponują mi jakieś rozwiązanie, że, że albo po prostu zwrócę im ten router i... Yy, więc ta myśl o rozwiązaniu umowy już gdzieś się kołatała, ale ja dalej, dalej w to brnąłem. I tak właśnie, kochani, wygląda ta tak zwana opatrzność. Że często sytuacje, które nas spotykają, które my odbieramy jako tak zwane e, zły zbieg okoliczności, e, nieprzychylne wydarzenia, zrządzenia losu, które są dla nas krzywdzące, czy rzeczy, które nas wkurzają, irytują, traktujemy jako przeciwności, które musimy pokonać, bo my jesteśmy przecież e, mądrzy, inteligentni, świetni, super, hiper, zajebiści, więc my to pokonamy. My sobie damy z tym radę. Nie zastanawiając się nad tym, że być może właśnie ta nasza intuicja, ta nasza opatrzność, te sytuacje mają nam zwrócić uwagę na to, żebyśmy przemyśleli jeszcze raz, zastanowili się nad tym, w co się pakujemy.
Ja tych sytuacji w swoim życiu, zresztą wy z pewnością też, miałem setki. Kiedy pisałem na przykład jakąś odpowiedź na coś, na, z jakiegoś dziwnego powodu, nie wiem, resetował mi się komputer, albo nie wiem, wyrzucało mnie z posta, albo chciałem o coś opublikować i okazało się, że właśnie w tym momencie nie mam internetu. I ja już nauczyłem się tego, że okej, zobaczę, co z tego wyjdzie. Skoro nie udało to się teraz, to poczekam, co się wydarzy. Przemyślę to jeszcze raz. Spróbuję za jakiś czas ponownie. Jeżeli znowu się nie uda, to znaczy, że to nie jest ten czas, nie to miejsce, bądź nie ta forma. Albo może moja decyzja jest zła, może moja ocena sytuacji jest zła. Więc ja już się tego niby nauczyłem i na tym przykładzie dowiedziałem się, że są jednak sfery życia, które są dla mnie mm, Antarktydą <laughs> przynajmniej, w których nie jestem w stanie świadomie się poruszać i, e, i w tych sytuacjach łatwo mm, mi jest popełnić błąd, e, czy dać się wmanipulować w coś tam. Więc tak to, kochani, wygląda, e, że mamy w sobie, każdy z nas ma w sobie tego tak zwanego anioła stróża, tą naszą intuicję, tą opatrzność, która w jakiś magiczny, niezrozumiały sposób wytwarza problemy, żebyśmy mieli czas na przemyślenie jeszcze raz tej decyzji. Tej, którą podjęliśmy, w którą z naszym ludzkim uporem, z naszym ludzkim ego próbujemy konsekwentnie brnąć, uważając, że wszystko to, co nas spotyka, jest złe. Właśnie nie. Często jest tak, że to, co nas negatywnego w danej chwili spotyka, jest dla nas sygnałem ostrzegawczym. Jest dla nas informacją, zastanów się jeszcze raz. Pomyśl, przemyśl. Może to nie jest ten czas, może to nie jest to miejsce, może to nie jest ten człowiek, może to nie jest ta sytuacja, może twoja ocena tej sytuacji jest niewłaściwa, może to, co chcesz zrobić, jest niewłaściwe. Pomyśl nad tym, zatrzymaj się na chwilę, nie skupiaj się na tym, że to jest problem i co ty z tym problemem masz zrobić, Tylko, e, tylko pomyśl jeszcze raz. Zastanów się chwilę. Gdybym dzisiaj nie trafił właśnie na pana Kamila, i to też tak było, mówię, zadzwonię, wczoraj miałem zadzwonić. Nie, nie będę dzwonił zaraz po świętach. Dzisiaj też się zbierałem do tego telefonu, mówię, dobra, później. I akurat trafiłem właśnie na pana Kamila, który w prosty sposób powiedział, to jest bez sensu. Też jakby coś mi mówiło, poczekaj jeszcze, bo jak zadzwonisz do kogoś innego, możesz tej informacji nie uzyskać. Więc ten magiczny mechanizm chronienia nas przed, przed <clears throat> jakimiś sytuacjami, które mogą być dla nas krzywdzące, cały czas jest. On cały czas funkcjonuje. Ten nasz anioł stróż, ta nasza opatrzność, to, ta nasza intuicja, ona cały czas jest. Tylko musimy nauczyć się jej słuchać i nie podchodzić do problemów jak do o, sytuacji, które trzeba rozwiązać, albo sytuacji, które nas mają przybić, tylko do informacji, że warto to jeszcze raz przemyśleć. Gdybym tego nie zrobił, na przykład gdybym to zrobił, gdyby mój przyjaciel to zrobił, to zaraz by znalazł jakiś adapter, powiedział nie ta karta, e, sytuacja by się potoczyła, żebym zadzwonił, zamówił kartę, podjechał do serwisu, kupił adapter i byśmy to uruchomili. I kiedy ja bym dostał informację, że popełniłem błąd? Wtedy, kiedy ten transfer, który już w tej chwili mam limitowany według nowej umowy, by się skończył i internet by, by zadzwonił. I ja wtedy zadzwoniłbym do firmy i zapytał, dlaczego tak się dzieje. I oni by mi powiedzieli, ponieważ podpisał pan taką umowę i ma pan ograniczenia limitu transferu danych. Natomiast wtedy byłoby już za późno na cokolwiek, ponieważ minęłyby te czternaście dni, które mam na ewentualne rozwiązanie umowy, na zaniechanie umowy. Byłoby już za późno. Mogłoby się zacząć boksowanie, odsłuchiwanie rozmów, kombinowanie, że ktoś mnie jednak manipulował, że ja nie byłem świadomy tego, że tak będzie i tak dalej, i tak dalej. Straciłbym mnóstwo czasu, też z pewnością mnóstwo energii na odkręcenie tej sytuacji, bądź przez następne dwa lata mordowałbym się z sytuacją, e, przed którą moja opatrzność próbowała mnie ostrzec. Dlatego, um, ponieważ jest to sytuacja ważna dla mnie w tym momencie, na pewno jeszcze będą takie sytuacje w życiu, na pewno wy będziecie mieli takie sytuacje w życiu, mieliście, macie, będziecie mieli, że postanowiłem o tym wam powiedzieć Bo może dzięki temu filmikowi i Wam uda się zrozumieć być może sytuacje, które mieliście, w których brnęliście tak jak ja, które skończyły się dla Was źle i może to też pozwoli Wam wyczulić swoją intuicję, swoją opatrzność i te sygnały zacząć odbierać i uniknąć Wam na przykład chociażby takich prostych w sumie sytuacji życiowych, którą, w którą ja bym się wpakował, ale czasami to mogą być sytuacje dużo bardziej poważne i związane z dużo gorszymi i bardziej przykrymi konsekwencjami, czego oczywiście w żaden sposób Wam nie życzę. Życzę Wam, abyście w przeciwieństwie do mnie szybciej reagowali na te nieprzychylności losu, zbiegi okoliczności, traktowali je jako informacje i unikali wszystkich sytuacji, które są w jakikolwiek sposób dla Was niekorzystne. Jeżeli udało mi się osiągnąć taki efekt, dajcie jakiegoś tam lajka, a może udostępnijcie to, jak macie ochotę, innym, żeby też mm, mogli sobie to życie troszeczkę e, uprościć i oczyścić mm, z tych sytuacji, które, które nas później bolą, denerwują, psują nastrój, pozbawiają energii. Także mm, trzymajcie się, kochani, słuchajcie swojej opatrzności, słuchajcie swojego anioła stróża i traktujcie niepowodzenia jako sygnały mm, ostrzegawcze, a nie problemy, które na siłę po ludzku trzeba rozwiązać. Nie zawsze nasz umysł podpowiada nam rozwiązania, które są dla nas dobre. Trzymajcie się cieplutko. Wszystkiego dobrego. No i cóż, do usłyszenia. Znowu niebawem, mam nadzieję. Pa, pa.